Wielu ludzi ma fałszywe przekonanie, że woda jest tak powszechna, że mogą ją pić w dowolnej ilości i o dowolnej porze, ale to jest błąd. Istnieje właściwy sposób picia wody, aby unikać chorób. Pomimo swojej prostoty, woda odgrywa kluczową rolę w funkcjonowaniu wszystkich narządów naszego ciała. Pomaga w redukcji opuchlizny i usuwaniu toksyn. Woda jest niezbędna do wielu funkcji w organizmie, począwszy od trawienia, aż po zdrowie skóry i odgrywa istotną rolę zarówno w przybieraniu na wadze, jak i w jej utracie. Nasz organizm potrzebuje wody do właściwego wchłaniania składników odżywczych, które dostarcza. Dlatego ważne jest, aby zrozumieć, jak i kiedy pić wodę oraz być świadomym jej korzyści i potencjalnych zagrożeń. Brak zrozumienia tego może prowadzić do niewłaściwego wykorzystania korzyści płynących z żywności, nawet przy zdrowej diecie. Może to prowadzić do przyszłych problemów zdrowotnych, takich jak zaparcia, wzdęcia i problemy z wątrobą. Problemy takie jak osłabienie, kamienie nerkowe, problemy skórne, świąd, trądzik, przedwczesne siwienie, nadmierna produkcja sebum na skórze, bóle stawów, nadmierny przyrost tkanki tłuszczowej w niechcianych miejscach oraz nieprawidłowe wchłanianie składników odżywczych z żywności mogą być związane z tym, jak pijemy wodę. Warto podkreślić, że ten film ma wyłącznie charakter edukacyjny i nie stanowi porady medycznej. Jeśli masz jakiekolwiek obawy dotyczące zdrowia lub problemy zdrowotne, skonsultuj się niezwłocznie z lekarzem. Jeśli jesteś nowy na tym kanale i chcesz otrzymywać więcej wskazówek dotyczących poprawy zdrowia, zapisz się teraz, aby nie przegapić żadnych cennych informacji w naszych przyszłych filmach. Piciem wodę w niewłaściwy sposób może prowadzić do różnych chorób, takich jak bóle głowy, zawroty głowy, trudności w przybieraniu lub traceniu wagi, wypadanie włosów i bezsenność. W dzisiejszym filmie omówimy wiele istotnych kwestii związanych z wodą. Będziemy badać rolę, jaką odgrywa woda w naszym organizmie, identyfikować optymalny czas spożycia oraz zrozumieć odpowiednią ilość, którą powinniśmy spożywać. Dowiemy się, jak przyjąć właściwe praktyki dotyczące picia wody i jak radzić sobie z odwodnieniem organizmu. Omówimy również wybór odpowiednich pojemników do przechowywania wody oraz wpływ spożycia wody na zwiększanie lub zmniejszanie masy ciała. Zaczniemy od odpowiedzi na pierwsze pytanie. Jaka jest rola wody w naszym ciele? Około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent naszego ciała składa się z wody, pełniąc istotną rolę w funkcjonowaniu wszystkich naszych narządów wewnętrznych, w tym układu trawiennego, nerek, wątroby, płuc i mózgu. Główną funkcją wody w naszym organizmie jest oczyszczanie i utrzymanie naszych komórek przy życiu. Aby utrzymać nasz organizm w dobrym stanie, tracimy codziennie około dwa litrów wody, które należy uzupełnić. To prowadzi nas do kolejnego pytania. Jaka jest zalecana dzienna ilość spożycia wody i jak rozpoznać objawy odwodnienia? Kiedy nasz organizm jest odwodniony, wysyła nam wiele sygnałów.
Trawienie zaczyna słabnąć, mamy suchość w ustach, nasza skóra na twarzy i ciele może stać się sucha. Tracąc elastyczność i stając się matowa, oczy stają się zmęczone, a skóra może przybrać blady i żółtawy odcień. Te objawy wskazują, że nasz organizm potrzebuje więcej wody. Długotrwałe odwodnienie może prowadzić do poważniejszych problemów zdrowotnych. Dlatego też istotne jest regularne spożywanie odpowiedniej ilości wody każdego dnia, aby zachować nasze zdrowie. Teraz pojawia się pytanie, jaka ilość wody powinna być spożywana codziennie i jaka jest najodpowiedniejsza temperatura? Zimna czy w temperaturze pokojowej? Woda, pomimo braku kalorii, jest niezbędna do utrzymania ciała w odpowiednim stanie nawodnienia i usuwania zanieczyszczeń, co przyczynia się do naszego zdrowia. Nie istnieje surowa reguła dotycząca ilości wody, którą każdy człowiek powinien spożywać codziennie, ponieważ jest to uzależnione od wagi ciała i poziomu aktywności każdej osoby. Ogólnie jednak zaleca się, aby osoba spożywała co najmniej dziesięć do dwunastu szklanek wody dziennie. Osoby te, które mają dietę bogatą w owoce, warzywa, mleko i soki, mogą potrzebować mniejszej ilości wody, ponieważ uzyskują one wystarczającą ilość płynów z tych produktów spożywczych. Niemniej jednak w okresach intensywnego upału dla osób uprawiających intensywne ćwiczenia fizyczne lub wykazujących aktywność fizyczną wymagającą dużego wysiłku, zaleca się zwiększenie spożycia wody w celu zrekompensowania utraty płynów. Istotne jest również to, że nadmierna konsumpcja wody może zaszkodzić zdrowiu. Odpowiedź brzmi tak. Faktycznie spożywanie większej ilości wody niż jest to konieczne może być szkodliwe. Nadmiar wody może obciążyć nerki i prowadzić do niskiego poziomu sodu we krwi. Jednak taki scenariusz występuje, gdy ktoś spożywa około cztery do pięciu litrów wody dziennie. Ponadto ważne jest podkreślenie znaczenia samoświadomości dla naszego zdrowia fizycznego i psychicznego. Brak samoświadomości może prowadzić do szeregu problemów psychicznych, takich jak lęki, depresja i niska samoocena. Brak zrozumienia własnych potrzeb, pragnień i ograniczeń może prowadzić do chronicznego stresu i negatywnego wpływu na zdrowie psychiczne. Ponadto brak zdolności do rozpoznawania i radzenia sobie z emocjami może prowadzić do problemów w relacjach interpersonalnych i ogólnego poczucia niezadowolenia z życia. Brak samoświadomości może również powodować brak zdolności do rozpoznawania i radzenia sobie z emocjami, co może prowadzić do problemów w relacjach interpersonalnych i ogólnego poczucia niezadowolenia z życia. Brak samoświadomości może również utrudnić poszukiwanie pomocy, gdy jest to konieczne, co dodatkowo pogarsza problemy ze zdrowiem psychicznym. Z fizycznego punktu widzenia brak wiedzy na temat własnego ciała i umysłu może prowadzić do zaniedbania zdrowia. Na przykład brak zdolności do rozpoznawania oznak wyczerpania fizycznego i emocjonalnego może prowadzić do przewlekłego zmęczenia, chorób związanych ze stresem i nawet do schorzeń przewlekłych, takich jak nadciśnienie tętnicze i choroby serca.
Ponadto brak samoświadomości może sprzyjać rozwojowi szkodliwych nawyków, takich jak niewłaściwe odżywianie, brak aktywności fizycznej i nadużywanie substancji. Wszystkie te czynniki stanowiące ryzyko wystąpienia różnych chorób fizycznych. Dlatego pielęgnowanie samoświadomości jest niezbędne dla zachowania równowagi zarówno w zdrowiu psychicznym, jak i fizycznym. Kiedy ktoś naprawdę rozumie, kim jest, jakie ma wartości i przekonania, zna swoje cele i cele oraz praktykuje autorefleksję, życie staje się bardziej wzbogacone. To dlatego wiele osób prowadzi smutne i niezadowolone życie, pełne niepewności co do przyszłości, po prostu dlatego, że nie znają siebie tak, jak powinni. Transformacja staje się możliwa dopiero wtedy, gdy zagłębimy się w samoświadomość. Teraz omówmy właściwy sposób spożywania wody. Wielu ludzi błędnie uważa, że mogą po prostu pić wodę w dowolny sposób, ale ta supozycja jest daleka od prawdy. Sposób, w jaki pijemy wodę, może mieć różne skutki dla naszego organizmu. Tradycyjna rada sugeruje, że nie powinniśmy pić wody na stojąco, ponieważ może to prowadzić do bólów stawów. W ajurwedzie wierzy się, że picie płynów na stojąco może zaburzyć równowagę płynów w ciele i powodować dolegliwości stawowe. Szczególnie w miarę starzenia się, nadmierne gromadzenie płynów może wywoływać problemy z bólami stawów. Dlatego zaleca się picie wody, gdy siedzimy w sposób zrelaksowany. Kiedy pijemy wodę, korzystne jest zatrzymanie wody w ustach przez kilka sekund przed połknięciem. Pozwala to na odpowiednie wymieszanie się śliny, która jest zasadowa, z wodą. Ta kombinacja, gdy dociera do żołądka, pomaga w neutralizacji kwasowości żołądkowej, zapobiegając problemom takim jak wzdęcia i poprawiając proces trawienia. Z drugiej strony picie wody zbyt szybko uniemożliwia jej odpowiednie wymieszanie się ze śliną, a nerki mogą nie być w stanie efektywnie ją przefiltrować. Dlatego bardziej odpowiednie jest picie wody powoli i komfortowo, najlepiej w czterech łyczkach. Nie zaleca się również picia więcej niż jednego szklanki wody naraz, ponieważ nadmierne i szybkie spożywanie wody może obciążyć nerki, prowadząc do wydalenia wody bez jej właściwego wykorzystania przez organizm. Kiedy mocz jest produkowany, jest on wydalany z organizmu. Teraz omówmy idealną temperaturę wody do picia, zimną czy w temperaturze pokojowej. Za każdym razem, gdy spożywamy coś zimnego, organizm musi najpierw podnieść jej temperaturę do osiągnięcia temperatury ciała. To samo dotyczy wody. Jeśli pijemy bardzo zimną wodę, organizm będzie musiał zużyć energię, aby ją ogrzać przed przetworzeniem. Ponadto zimna woda może zestalić pokarmy w żołądku, opóźniając proces trawienia i potencjalnie powodując zaparcia. Dlatego bardziej zaleca się picie wody w temperaturze pokojowej lub lekko podgrzanej. Nasz organizm absorbuje tę wodę efektywniej, bez wpływu na trawienie pokarmów. Nawet niewielka ilość lekko podgrzanej wody może być wyjątkowo korzystna, ponieważ pobudza zdolność trawienną i pomaga oczyścić żołądek.
W odniesieniu do odpowiedniego momentu na spożycie wody, ważne jest zaznaczyć, że nie jest zalecane picie jej natychmiast po posiłkach. Podczas jedzenia żołądek zaczyna produkcję soków trawiennych i kwasu żołądkowego, które są niezbędne do procesu trawienia. Jeśli jednak wypijemy wodę zaraz po jedzeniu, te soki i kwasy rozcieńczą się w wodzie, co spowolni proces trawienia. Innymi słowy, jedzenie może zacząć fermentować w żołądku przed odpowiednim strawieniem, co może zaburzyć wchłanianie składników odżywczych i spowodować dyskomfort, takie jak wzdęcia, opuchlizna brzucha i zgaga. Dlatego bardziej odpowiednie jest odczekanie pewnego czasu po posiłkach przed spożyciem wody. Wiele osób prowadzących zdrowy styl życia może zastanawiać się, dlaczego mają trudności z utratą lub przybraniem na wadze. Jednym z głównych powodów tego może być nadmierne spożywanie wody przed, w trakcie lub zaraz po posiłkach. Zgodnie z zasadami ajurwedy, wypicie jednej lub dwóch szklanek wody przed lub podczas posiłku, aby nawodnić gardło, nie stanowi problemu. Niemniej jednak zaleca się nieprzekraczanie tej ilości. Nadmierna konsumpcja wody podczas posiłków powinna być unikana, a lepiej jest odczekać około czterdzieści pięć minut przed lub po posiłku, zanim wypijemy wodę. Inny odpowiedni moment na spożycie wody to przed snem wieczorem lub w przypadku, gdy się budzisz w nocy. Picie wody w ciągu dnia jest bardzo korzystne, ale ważne jest unikanie nadmiernej konsumpcji wody w nocy. Podczas snu organizm jest w stanie spoczynku i nie jest tak aktywny jak w ciągu dnia. Picie dużej ilości wody w nocy może obciążyć nerki, ponieważ muszą one przefiltrować ten nadmiar płynu, co może prowadzić do uszkodzenia tego narządu. Ponadto nadmierne picie wody w nocy może prowadzić do częstego wstawania z nocnymi wizytami w łazience, co wpływa na jakość snu. Dlatego zaleca się skoncentrowanie większości dziennego spożycia wody w ciągu dnia i zachowanie odstępu co najmniej czterdzieści pięć minut do godziny między każdym spożyciem, aby uniknąć nadmiernego picia i częstego picia płynów. Kolejnym ważnym aspektem dotyczącym spożycia wody jest moment picia wody po spożyciu niektórych pokarmów, na przykład po zjedzeniu owoców i warzyw, takich jak arbuz, banan, granat, pomidor, pomarańcza i inne. Nie zaleca się picia wody od razu. Wynika to z faktu, że woda może skrzepić pokarmy w żołądku, co opóźnia proces trawienia. Podobnie nie zaleca się picia wody zaraz po spożyciu bardzo słodkich pokarmów lub napojów, takich jak herbata, kawa i słodzone produkty, ponieważ może to zaszkodzić zdrowiu jamy ustnej, wpływając na zęby i dziąsła. Jeśli chodzi o idealny moment na picie wody, ważne jest, aby pić, kiedy odczuwasz pragnienie. Jednak istnieje szczególnie ważny moment, którego nie można zaniedbać, tuż po przebudzeniu rano. Podczas snu organizm przetwarza i gromadzi nieczystości oraz toksyny w żołądku i jelitach.
Spożycie od dwóch do trzech szklanek wody na czczo rano może być niezwykle korzystne dla eliminacji tych zanieczyszczeń, pozwalając na ich wydalanie poprzez stolec i mocz. W ajurwedzie podkreśla się znaczenie porannej śliny, którą uważa się za nektar. Ta ślina, która ma charakter alkaliczny po zmieszaniu z wodą i trafi do żołądka, pomaga w neutralizacji kwasowości żołądka, łagodząc objawy takie jak wzdęcia, zgaga i uczucie pieczenia. Jeśli chodzi o idealny pojemnik do przechowywania wody, zaleca się stosowanie naczyń wykonanych ze srebra, miedzi lub szkła. Choć możliwe jest przechowywanie wody w plastikowych pojemnikach, nie zaleca się tego na dłuższy okres, zwłaszcza jeśli chodzi o wodę przeznaczoną do spożycia. Woda przechowywana w plastikowych pojemnikach może wchłaniać mikrocząsteczki pochodzące z plastiku, co może szkodzić zdrowiu podczas spożywania. Zgodnie z zasadami ajurwedy zaleca się przechowywanie wody w pojemnikach ze srebra lub miedzi. Spożycie wody przechowywanej w jednym z tych naczyń może przynieść wiele korzyści zdrowotnych. Te metale nadają wodzie ładunek dodatni, co może przyczynić się do wzmocnienia układu immunologicznego, poprawy trawienia i nawet ochrony przed rakiem. Ponadto korzystne jest używanie naczyń z gliny do przechowywania wody. Te naczynia pozwalają na dostęp powietrza, utrzymując wodę dłużej chłodną i świeżą. Woda przechowywana w naczyniach glinianych może pomóc w zmniejszeniu kwasowości organizmu i przyczynić się do poprawy zdrowia skóry. Może również zwiększyć witalność i wytrzymałość, ponieważ większość spożywanych przez nas pokarmów ma tendencję do zakwaszania organizmu. Woda pochodząca z naczynia glinianego pomaga w zachowaniu równowagi P H organizmu, łagodząc problemy takie jak zgaga i wzdęcia. Miedź to metal znany ze swoich właściwości antyoksydacyjnych. Spożywanie wody przechowywanej w naczyniu miedzianym może przynieść wiele korzyści zdrowotnych, w tym utrzymanie młodości skóry i zmniejszenie ryzyka zachorowania na raka. Ponadto dla osób borykających się z problemami takimi jak wysokie ciśnienie krwi lub otyłość, woda pochodząca z naczynia miedzianego może być szczególnie korzystna. Dlatego ważne jest, abyśmy rozważali sposób, w jaki spożywamy wodę i odpowiednie momenty na jej picie, aby zachować równowagę naszego zdrowia. Przestrzeganie tych wytycznych dotyczących picia wody może przynieść znaczące korzyści zdrowotne. Nie zapomnij zapisać się na naszym kanale, aby otrzymywać więcej cennych informacji.